Siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak Brachypelma Hamorii urosła. Pokażę wam jeszcze Brachypelma Albopilosum i <clears throat> jak wygląda Lasiodora, chyba przed wylinką. Ja się dziwię, bo ona sobie tak zapajęczynowała, jak widać. Czekajcie. O. Zapajęczynowała sobie. I tu było jej na początku takie i tutaj teraz jest. No i tutaj siedzi właśnie nasza Hamorii. Tutaj właśnie siedzi Brachypelma Hamorii. Nie wiem, czy mi się to uda nagrać. Nie, nie uda mi się, ale spróbuję ją przegonić do tak bardziej tu na środek i no. Siedzi tutaj. No jest już, jest już spory ten pająk, chyba to jest L cztery. Yy. No i teraz pokażę jeszcze Brachypelma Hamorii, yy, Brachypelma Albopilosum. Tutaj sobie siedzi, właśnie tak wykopane jest po prostu tutaj, że ho, ho, ho. Dobra, no to widzimy ją tutaj. Sobie siedzi. Wszystkim bardziej tu światło. Obrócę tak, żeby... Nie, nie, jak ja to... Może zrobimy tak lepszy sposób. Ona siedzi tutaj, na środku, w tej dziurze. Tylko nie wiem, czy mi się to uda nagrać. Oby mi się udało. No. Dzisiaj nie będzie żadnej aktualizacji u nich, po prostu tak, taki filmik krótki. Znaczy to jest taka... Chciałem tylko pokazać, jak już te pająki urosły. Ogólnie kupiłem tą Brachypelmę Hamorii, jak to była L dwa. I teraz już jest naprawdę, jak ja widziałem filmik, jak nagrałem z Brachypelmy Hamorii L dwa mojej, to po prostu naprawdę to był bardzo mały pająk. Po prostu żelek taki, kurde, przeźroczysty. Teraz to już nabrało takiej barwy brązowej, ciemnej i teraz atakuje w ogóle jakoś tak lepiej niż ten. Ale Lasiodora, no to co no.
Wczoraj chciałem pensetą poruszać, wsadziłem yy, tego mącznika. Yy, no i no co, no. Zaatakowała pensetę normalnie jak kurde jakiś, nie wiem, jakiś bardziej ostrzejszy pająk, kurde. Dobra, no to w tym filmiku było na tyle. Yy, zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka, no. No to siema.